Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no widać, że Ewangelii Krzyża protestanci i sekty nie rozumieją, no trudno, są pogaństwem. Nie rozumieją, co to znaczy właśnie brać krzyż, zapierać się siebie, o czym mówi Chrystus. I choć wyraźnie o tym mówi, to jednak do zrozumienia tych rzeczy właśnie trzeba Ducha Świętego, tego Ducha, jak pisze list do Hebrajczyków, w którym Chrystus wydał siebie na ofiarę. Prawda? Ale właśnie trzeba Ducha Świętego do tego zrozumienia, a nie po prostu jakichś obłąkanych sekciarskich wymysłów. Moi drodzy, ktoś mi tutaj podrzucił taki link do nagrania Reformacja, co świętujemy. Prawda? No i zobaczymy sobie, co faktycznie świętują zwolennicy reformacji. Temat dzisiejszy: reforma a reformacja. Różnica między reformą a reformacją. Konferencję Reformacja, co świętujemy prowadzi, no przypuszczam, że jest pastorem, jeśli nie, no to przepraszam, w każdym razie Tomasz Krążek, więc oddaję na chwilę głos panu Tomaszowi Krążkowi, który będzie nam tutaj prezentował wykład Reformacja. Co świętujemy? Więc przyjrzymy się tutaj pewnym manipulacjom, nadużyciom i oczywiście pewnym manipulacjom idącym w kierunku przekłamywania pewnych rzeczy. Ale o tym za chwilę. Oddaję tutaj na chwilę głos pastorowi. Zaczynamy od szóstej minuty, bo wcześniej mówił ogólnie o Kościele, że Chrystus budował Kościół. Rzeczy, z których, które nie są istotne. Teraz zacznie się to, nad czym warto się pochylić i chyba poświęcimy sobie temu nagraniu, które trwa niecałe pięćdziesiąt minut, więcej czasu, żeby właśnie zrozumieć to, co świętują ci, co są zwolennikami reformacji. Bo tutaj, jak w soczewce, przyjrzymy się pewnym rzeczom, u których podstaw jest zakłamanie i fałsz. Oddaję głos.
Widzimy w Efezjan, jak to na Chrystusie Kościół jest zbudowany. Więc mamy Chrystusa, potem mamy naukę apostołów i proroków, która jest podstawą formowania się tego Kościoła, a następnie jesteście wy. Wy, którzy jesteście odbiorcami tej nauki apostołów, której kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. I wy teraz budujecie się, czy formujecie się na tym fundamencie tej nauki apostolskiej.
Zwróćcie, zwróćmy sobie uwagę, zaznacza tutaj, że trzeba się budować na fundamencie nauki apostolskiej. To jest bardzo ważne w kontekście tego, co będzie sobie mówił za chwilę. Fundament nauki apostolskiej.
Cały Nowy Testament jest o uformowaniu Kościoła według zamysłu Boga. Kto do tego Kościoła ma należeć? Jakie wartości ten Kościół ma wyznawać? Jak on ma wyglądać? Jak on ma funkcjonować? Jaka ma być jego struktura? Jakie role, jakie funkcje mają mieć miejsce w Kościele? Jak ma wyglądać przywództwo tego Kościoła? Czego Kościół ma nauczać? Co Kościół ma robić? Czego ma nie robić? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bóg zaczyna w swoim słowie, przez naukę apostołów i proroków, wyrażać to, co ma Kościół formować i na czym ten Kościół ma się opierać. I oczywiście tak szybko, jak pojawiła się prawda na temat tego, czym Kościół ma być
Za chwilę o tym sobie będziemy mówić, ale już wyprzedzam. Właśnie objawia przez apostołów, przez proroków, czym Kościół ma być. List do Efezjan, rozdział trzeci, z tysiąca razy żeśmy go czytali, komentarzy brak. Mówi, że przez Kościół Bóg objawia mądrość Bożą zgodnie z zamysłem swojej woli, tak? A więc ko- przez Kościół Bóg objawia zgodnie z zamysłem swoją mądrość. Przez Kościół, tak? To będzie ważne za chwilę.
i w co Kościół ma wierzyć, pojawiły się jej podróbki, pojawiły się fałszywki. I już w pierwszym wieku, zaraz po powstaniu Kościoła i formowaniu się Kościoła, zaczęły pojawiać się pierwsze deformacje prawdziwego Kościoła zbudowanego na kamieniu węgielnym Jezusa
No, tu należy przyznać rację. Już za czasów apostolskich były sekty, później wiadomo, powstawały kościoły, szczególnie posoborowe, chalcedońskie, no i oczywiście arianizm i wiele innych sekt powstawało, prawda, rodziły się różne herezje, które zniekształcały prawdziwą naukę. To fakt.
Chrystusa i fundamencie nauki apostolskiej. I przez kolejne tysiąc pięćset lat, poczynając od samego początku, od pierwszego wieku, Kościół zaczął dryfować i dryfował coraz dalej i
I tu już jest zakłamanie. Tu już wchodzimy właśnie w temat fałszywego zakłamania, które, które uderza w słowa Chrystusa i w Ducha Świętego. Za sekundę.
coraz dalej od tej prawdy, którą Bóg wyraził jako fundamentalna dla formowania się tegoż to Kościoła.
Trochę jak z takim balonem z helem, którego wypuszczamy z rąk i obserwujemy, jak on powoli, coraz bardziej, gdzieś tam z powiewem wiatru dryfuje dalej, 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 aż w końcu znika z zasięgu oczu. I to, co już gdzieś tam na początku było blisko nas, już nawet jest niewidoczne. Już nawet jest niewidoczne. Jest daleko. I to wydarzyło się z Kościołem. Kościół odszedł od nauczania Pisma Świętego, od nauki apostolskiej i nauki proroków na temat tego, jak uformowany ma być Kościół, jak Kościół ma wyglądać, jak ma być zarządzany i tak dalej, i tak dalej. Ale co najważniejsze, wraz z tym wszystkim tak naprawdę odszedł, oddryfował od tego, co najważniejsze, od najistotniejszej prawdy, jakiej nośnikiem Kościół miał być. Dobrej nowiny, Ewangelii, odpowiedzi na pytanie, jak grzeszny człowiek może być pojednany z Bogiem, który jest święty. Jak problem człowieka może zostać rozwiązany? Największy problem człowieka de facto. W tym sensie to, co Bóg uformował, zostało skutecznie zdeformowane. I po tysiącach pięciuset latach zostało to zdeformowane na skalę światową. To się deformowało regularnie, cyklicznie, systematycznie, stulecie po stuleciu. Oczywiście wraz z deformowaniem się Kościoła stale miały miejsce różnego rodzaju reformacje, stale miały miejsce walka o powrót do fundamentalnych prawd odnośnie tego, czym Kościół ma być, w co ma wierzyć. Ale w końcu, po tysiącu pięciuset latach, Kościół został zdeformowany na skalę, można powiedzieć, światową. Aż w szesnastym wieku Bóg wzbudził człowieka, którego zamierzał użyć, by to właśnie też na skalę światową dokonać dzieła reformacji tego, co na skalę światową zdeformowane zostało.
Kłamstwo. Kłamstwo. Za chwilę sobie powiemy. Właśnie tutaj będziemy sobie dotykać tego, <clears throat> co jest najważniejsze w tym, jak wspomniałem, reforma czy reformacja. I zobaczymy sobie tutaj pewne różnice. To, co mówi pas, pan, pan Krążek, jest czystym kłamstwem.
Budził właśnie augustyńskiego mnicha, który został profesorem Biblii na Uniwersytecie w Wittenberdze, gdzie następnie nauczał z wielu ksiąg biblijnych, takich jak Księga Psalmów, List do Galacjan, List do Rzymian, List do Hebrajczyków. I te rzeczy w końcu zmieniły jego życie, jego własne rozumienie prawdy.
Własne rozumienie prawdy.
Już tu jest to, na czym leży protestantyzm. Własne zrozumienie prawdy.
Autorytetu, kształtu Kościoła, odpowiedzi na to pytanie, jak grzeszny człowiek może być pojednany z Bogiem, który jest święty.
Oparte na własnym zrozumieniu.
To wszystko zmieniło jego relację z Bogiem. I warto zaznaczyć, że reformacja właściwie rozumiana nie jest celebracją Lutra, nie jest celebracją luteranizmu, nie jest celebracją żadnej z postaci, które wraz z Lutrem w różnych miejscach Europy zaistniały, zostało w ich sercach wyzwolone pragnienie sięgnięcia do prawd apostolskich i proroczych zawartych w Piśmie Świętym, takich jak Jan Kalwin, Ulrich Zwingli, Menno Simons, Theodor Beza, Martin Bucer. Ale tak naprawdę reformacja jest celebracją właśnie tego, do czego każdy z nich sięgał. Reformacja nie jest celebracją tych postaci i różnych ruchów, które te postacie zrodziły. My dzisiaj nie jesteśmy luteranami, ale jest celebracją tego sięgnięcia po naukę apostolską. Jest tak naprawdę celebracją apostolskiej prawdy, którą oni wtedy zaczęli odkrywać na nowo.
Na tym sobie zatrzymamy. No dobrze, panie Krążek, czy Lutera, Luter zgadzał się doskonale z Kalwinem, Kalwin z Lutrem, a oni dwo, ze Zwinglim, mówi, że sięgnęli do prawdy. Jakiej prawdy? Luterańskiej, kalwińskiej, reformowanej luterańskiej, niereformowanej kalwińskiej, i augsburskiej. Jakiej prawdy? Oni powrócili do czego? Oni do niczego nie powrócili. Oni wszystko wywrócili. Właśnie, moi kochani, pastor, czy pastor, no pan Krążek mówi, że Kościół odszedł od prawdy, odchodził od prawdy. Jest to wiarygodne kłamstwo, które tak naprawdę uderza w Chrystusa, który jest głową Kościoła, i w Ducha Świętego, który został dany Kościołowi jako Duch Prawdy. <clears throat> A więc jak należy rozumieć pewne rzeczy, pewne pojawiające się herezje? To jest nie odstępstwo Kościoła, ale odstępstwa od Kościoła. Prawda, którą Chrystus przekazał apostołom i ten prawdziwy Kościół, który Chrystus zbudował, on trwał przez tysiąc pięćset lat do Lutra. Ta prawda cały czas trwała, oczywiście trwa i trwać będzie, bo Chrystus jest prawdą I Duch Święty jest odpowiedzialny w Kościele za prawdę. Dam wam Ducha Prawdy, On was doprowadzi do pełni prawdy, tak? Obietnica Chrystusa z Ewangelii Świętego Jana. A więc twierdzenie pastor- pana Krążka jest kłamstwem i manipulacją, ponieważ uderza w Kościół, ale to jest zagrywka protestancka. Kościół odszedł od prawdy, a więc Chrystus przestał być prawdą, Duch Święty przestał jakoś, nie, dał, nie, nie był zdolny zachować tej prawdy w Kościele. Przepraszam, przez piętnaście wieków potrzebował Lutra, tak? A więc Kościół zaczął odchodzić od prawdy, a bramy piekielne go nie przemogą, czyli bramy piekielne nie przemogą prawdy Bożej, prawdy w Kościele i Kościoła Chrystusowego. Ten Kościół Chrystusowy trwał przez piętnaście wieków. Prawdy w Kościele one trwały. I teraz, moi kochani, do clou. Reformacja, a reforma. Reforma i podle, reformie podlega coś, co istniało, jest reformowane i dalej istnieje. Reforma rolnictwa. Moi kochani, rolnictwo w Polsce istnieje od y, chyba czasów przed Mieszka Pierwszego, bo na ziemiach polskich później od Mieszka Pierwszego rolnictwo istnieje y, tak długo, jak długo jest historia Polski, na przestrzeni tysiąca lat. To rolnictwo ulegało różnym reformom, tak? Ale co to znaczy, że jest rolnictwo pięćset lat, ktoś je reformuje i zreformowane dalej istnieje. Jest reforma podatkowa. Są podatki tak długo, jak istnieje Polska. Wiele reform było na przestrzeni tysiąca lat, ale podatki były zreformowane jako podatki i są dalej. Do czego zmierzam? Co zrobiła <clears throat> reformacja? Reformacja zrobiła, jest Najświętsza Eucharystia? Była reforma Eucharystii, reforma liturgii? Tak. Ale Eucharystia jako taka istnieje od czasów Chrystusa, istniała przez piętnaście wieków i istnieje i będzie istnieć do końca świata. A co robi reformacja? Nie ma Eucharystii. Tak? A więc yy, przenosząc to jakby protestancką reformację przenieść na rolnictwo, nie ma rolnictwa. Nie ma rolnictwa, nie ma traktorów, nie ma rolnictwa, nie ma nic. Nie ma Eucharystii, nie ma spowiedzi, nie ma papiestwa, mimo to, że jest lista papieży. Nie ma. A więc co oni reformują? Oni nic nie reformują, oni wszystko deformują i negują. Reformacja w swej istocie jest negacją, a nie reformą.
Reformacja równa się negacja prawdy, którą Kościół jako, z Chrystusem jako głową, pod kierunkiem Ducha Świętego zachowywał. Jeżeli się stwierdzi, że Kościół odszedł od prawdy, to znaczy, że Chrystus odszedł od zmysłów i Duch Święty nie był zdolny jej utrzymać w Kościele, który Chrystus założył. Bóg. Odstępstwa od prawdy miały miejsce. Odstępstwa od Kościoła miały miejsce, ale Kościół trwał przez piętnaście wieków do Lutra i prawda Chrystusowa, powierzona prorokom i apostołom, trwała przez piętnaście wieków, mimo to, że były odstępstwa, mimo to, prawda, że chociażby jak Eucharystia, były pewne reformy liturgiczne, reformy Eucharystii, tak? No, Sobór Trydencki, <clears throat> prawda, msza wszechczasów, ale Eucharystia jako taka istniała. Reformowana istniała. Przychodzi Luter, nie ma Eucharystii. Przychodzi Kalwin i, i te wszystkie inne deformaci, neganci, a nie reforma, reformaci, tylko neganci, neg- ci co negują, nie ma Eucharystii, nie ma spowiedzi, nie ma papieża, nie ma je, nieomylności, a więc co oni reformują? Jeżeli to by było prawda, to niech pokażą, że nie ma w Piśmie Świętym przywódca Piotra, paś owce moje. Jeżeli powracają do prawdy, poza tym, moi drodzy, pastor Krążek mówi, że tam Luter, Zwingli, tam wymienia tych wszystkich, znaczy tam wielu tych, prawda, założycieli tych sekt, nie? Denominacji. A święty Paweł mówi, że pierwsi chrześcijanie trwali jednomyślnie w nauce apostołów. Czy te, czy, czy te osoby, które tam są wymienione, oni były wszystkie jednomyślne? Czy wszystkie denominacje protestanckie, luterańskie, kalwińskie, augsburskie są jednomyślne? Nie są jednomyślne. A więc do czego powrócili? Do czego powrócili? Pierwotny Kościół był, jest i będzie jednomyślny. Nawet jeśli są różne opinie, zakłamywanie prawdy, podważanie prawdy doktrynalnej, moralnej, prawda, bo to obserwujemy, to nie znaczy, że prawdy w Kościele nie ma. Jest tylko atakowana, jest tylko od niej odstępują niektórzy. Ale ta prawda jest, bo święty Paweł pisze, nie możemy nic przeciwko prawdzie. To jest list do Koryntian, nic nie możemy uczynić przeciwko prawdzie. Apostołowie. Dlaczego? Bo prawdą jest Chrystus. Pra- I nad prawdą w Kościele czuwa Duch Święty, dlatego nikt nie może nic zrobić przeciwko prawdzie. Nawet jeżeli tam zacznie gadać herezję ktoś, jeden z drugi, z dziesiąty czy setny, to i tak prawdy nie zniszczy.
Bo zniszczenie prawdy jest zniszczeniem Chrystusa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. A więc zniszczenie prawdy jest zniszczeniem Chrystusa. Odejście Kościoła od prawdy, to znaczy, że Chrystus, który jest głową Kościoła, gdzieś odszedł, nie? I po tysiąc pięciuset latach, bo Kościół odchodził, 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 tak, zniknęło z horyzontu, tak? No i Luter wielki oświecony przyszedł i powrócił. Do czego? Do niczego nie powrócił. Tylko wszystko wywrócił. Luter nie jest reformatorem. Luter nie jest twórcą reformacji, jest twórcą negacji. Bo to jest serce, jądro i istota tego, co się nazywa reformacja. Reformacja jest równoznaczna z negacją. Z negacją prawdy, która od wieków była w Kościele. Przed Lutrem. Ona była precyzowana, prawda? Pogłębiana pod kierunkiem Ducha Świętego, ale była. Luter od kiedy nie ma Eucharystii? Od reformacji. Od kiedy nie ma spowiedzi świętej? Od reformacji. Bo o spowiedzi świętej jako e, posługę jednania mówi święty Paweł, tak? Od kiedy człowiek jest zbawiony za frajer? Od reformacji, bo wcześniej takich głupot nie było w Kościele głoszony, nie? Zawsze Kościół głosił wiara plus uczynki. Głosił, głosi i głosić będzie. Sobór Trydencki wyraził wiarę. Luter ją odrzucił, nie? Luteranizm i te wszystkie sekty, nie? No bo za frajer. Ale to się pojawiło, bo to jest właśnie negacja, a nie reformacja. Jak pastor Krążek powiedział, jego osobiste zrozumienie. A więc reformacja równa się negacja, reformacja oparta na osobistym zrozumieniu Lutra. Na osobistym zrozumieniu Słowa Bożego, które studiował Lutra. Przecież to pastor Krążek powiedział. Zmieniło, jego studia zmieniły jego osobiste. Przepraszam, ja nie polegam na niczyich osobistych wynurzeniach. One mogą mi pomóc. Tak, jeżeli czytam życiorysy świętych, a i tak są, czy nauczania świętych, które i tak są zatwierdzone przez autorytet Kościoła. Ale ja opieram swoją wiarę Na objawionej prawdzie Chrystusa, która jest w Kościele. I ona nigdy nie przestała istnieć na przestrzeni dwóch tysięcy lat i nie przestanie istnieć na przestrzeni kolejnych dwóch tysięcy lat, jeśli świat będzie tyle istniał. Bo Duch Święty pilnuje prawdy. Nawet jeśli tysiące biskupów, kardynałów na przestrzeni tych dwóch tysiącleci odchodziło od tej prawdy, występowało mniej lub bardziej otwarcie przeciwko tej prawdzie, to, zna- to nie znaczy, że tej prawdy nie było, nie ma i nie będzie. Ona będzie. Więc to są kłamstwa, przekłamania, które tak naprawdę uderzają w Chrystusa, uderzają w Boga, w Ducha Świętego, uderzają w ten zamysł, który jest w, u świętego Pawła, że objawia zgodnie z zamysłem swej woli. A więc tak objawia zgodnie z zamysłem swojej woli, że chyba coś mu nie wyszło, bo po piętnastu wiekach musiał na nowo coś objawić, nie? No bo tak objawiał, że przez tysiąc pięćset lat ten Kościół, który został założony zgodnie z zamysłem jego woli, chyba, no chyba że udowodnicie mi biblijnie, że zamysłem woli było, żeby ten Kościół, który założył, odszedł od wiary i potrzeba sekt. To wtedy będziemy inaczej rozmawiać. Ta zgodność za, Kościoła z zamysłem Bożym jest ostoją jego nieomylności, trwałości i zwycięstwa. Panie Krążek, przestań kłamać. Myśl więcej, czytaj Słowo Boże i módl się do Ducha Świętego, prawdziwego Ducha rzymskokatolickiego, a nie do duchów deformacji i negacji, bo tam nie ma Ducha Świętego. Tam jest osobiste zrozumienie Lutra, Zwinglego, Kalwina i tych wszystkich innych, których wymieniasz. Plus wszystkich tych, których nie wymieniłeś, a którzy też odegrali znaczącą rolę, zakładając poszczególne denominacje i sekty. Moi drodzy, pewnie będziemy sobie powracać do tych wątków. Ja też nie chcę przedłużać, ale konkludując, Luter założył negację, która jest powszechnie nazwana reformacją, prawda, i pomylił reformę z, pomylił tą negację, bo myślał, że reformuje, a tak naprawdę neguje. Reforma Kościoła to nie jest negacja Kościoła. Reforma liturgiczna to nie jest negacja liturgii, Re, tak jak chociażby spowiedź święta, tak, miała różne formy, ale była, jak istota jako spowiedź, wyznanie grzechów była, tak? Luter co zreformował? No tak zreformował, że wyrzucił, bo co? No właśnie, reformacja to negacja. Pozdrawiam.